Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Matusiak, dzień dobry. Dziś w studiu Radia Zachód gości podporucznik Dawid Śladek, szef sekcji promocji i współpracy Wojskowego Centrum Rekrutacji w Gorzowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Centrum Rekrutacji, ale dzisiaj robicie działalność kulturalną, organizujecie działalność kulturalną, bo zapraszacie chyba po raz pierwszy na Wojskową Noc Muzeów w Gorzowie.
Rzeczywiście dzisiaj organizujemy po raz pierwszy taką wojskową wersję Nocy Muzeum. Zapraszamy dzisiaj do nas, do naszego Wojskowego Centrum Rekrutacji przy ulicy Wyspiańskiego 10, do byłego tak naprawdę budynku sztabu 4. Nadwarciańskiej Brygady Saperów. Od tego miejsca dzisiaj rozpoczynamy o godzinie 18 zwiedzanie. Czeka na nas tam spora dawka materiałów archiwalnych właśnie z ćwiczeń i z życia 4. Nadwarciańskiej Brygady Saperów. Będą żołnierze, którzy opowiedzą też o naszej codziennej działalności. Będzie można trochę poczuć klimatu i zejść do schronu obrony przeciwlotniczej. To jest pierwszy punkt na naszej mapie zwiedzania.
Powiedzmy tylko, że materiały będziemy oglądali archiwalne, natomiast sam budynek to jest wciąż teren wojskowy i tutaj potrzebujemy, żeby dzisiaj was odwiedzić, dokument tożsamości, nawet dzieci i młodzież.
Rzeczywiście procedury bezpieczeństwa muszą być zachowane, także wszystkich prosimy chętnych, którzy chcą dzisiaj przyjść do nas zwiedzić nasz budynek, o zabranie ze sobą dokumentu potwierdzającego naszą tożsamość.
A jak już wyjdziemy z tego schronu, to przejdziemy na drugą stronę, wejdziemy na teren dawnej jednostki przy ulicy Chopina w Gorzowie i tam kolejne atrakcje.
Dokładnie zaraz za byłym biurem przepustek i szlabanem, który kiedyś był, dzisiaj oczywiście jest to teren otwarty, po prawej stronie przy pomniku Chwała Saperom, w asyście kadetów z Gorzowskiego Korpusu Kadetów oraz oficerów, byłych oficerów, którzy służyli w tej jednostce, będzie można posłuchać opowieści i tych, o których słyszała cała Polska, ale też takie pewnie z życia codziennego. To na pewno też ciekawe postacie, ciekawe żołnierze, którzy tam służyli i to jest właśnie drugi punkt, który powinniśmy odwiedzić dzisiejszego dnia.
Język tak zwany koszarowy też będzie?
Zapewne, zapewne. Później trzecim punktem na naszej mapie zwiedzania będzie obecnie budynek Sądu Rejonowego. Kiedyś to był batalion pontonowy. Tam na nas czeka niespodzianka. Będzie można wziąć udział w takiej inscenizowanej rozprawie sądowej.
Jako podejrzany?
<laughs> Jako świadek, jako podejrzany, być może będzie taki wybór.
Zobaczymy. W takim razie zapraszamy dzisiaj gorąco na Wojskową Noc Muzeów w Gorzowie od 18 do 21 na terenie m.in. dawnej jednostki wojskowej przy ulicy Chopina, a także w Wojskowym Centrum Rekrutacji w Gorzowie.
Sporo będzie się działo również jutro od rana, nie bezpośrednio w Gorzowie, tylko w podgorzowskich Wojcieszycach na strzelnicy zjadą się kadeci z całego województwa.
Rzeczywiście, dzisiaj mamy wydarzenie bardziej kulturalne, jutro już mamy dużą uroczystość. Jest to 95. rocznica ustanowienia święta Dnia Kadeta. Dla tych, którzy może nie wiedzą albo dla przypomnienia, powiem tylko, że święto to zostało ustanowione w 1930 roku przez marszałka Józefa Piłsudskiego. W ten sposób chciał uhonorować heroiczną i bohaterską walkę kadetów podczas trzeciego powstania śląskiego, zwłaszcza w walkach w okolicach Góry Świętej Anny. Ta uroczystość, a właściwie te obchody będą składały się rzeczywiście z dwóch części. Pierwsza, tak jak pan redaktor wspomniał, będzie poświęcona całkowicie kadetom. Będzie to pętla taktyczna na terenie strzelnicy kontra w Wojcieszycach. Tam kadeci oczywiście sportowej rywalizacji będą uczestniczyć w biegu na orientację na dystansie 5 kilometrów, oczywiście z konkurencjami pośrednimi. Będzie
Z tego co widziałem, będzie strzelanie między innymi, jak to na strzelnicy.
i to ostrą amunicją, także zupełnie na poważnie, ale będzie też rzut granatem ćwiczebnym, będzie przenoszenie skrzynek z amunicją, ewakuacja rannego czy udzielanie pierwszej pomocy. To będzie oczywiście całkowicie dla kadetów. To nie tylko rozwijanie umiejętności, ale to też przede wszystkim ma być dobra zabawa, wymiana doświadczeń. Powiem tylko, że będzie aż 18 szkół z całego województwa, więc będzie można poznać innych kadetów, porozmawiać z nimi. I później przenosimy się na drugą część, czyli na Plac Grunwaldzki.
Zapraszamy do Centrum Gorzowa od 13:30.
Dokładnie o 13:30 startujemy z obchodami już tymi uroczystymi tego wydarzenia. Tam czeka na nas uroczysty apel, ślubowanie kadetów, mnóstwo atrakcji, będzie strzelnica wirtualna rozłożona. Wszystkich chętnych zapraszam, jeżeli ktoś będzie chciał spróbować się postrzelać na celność i skupienie, będzie taka możliwość. Będzie pokaz sprzętu wojskowego wystawiony przez 17. Wielkopolską Brygadę Zmechanizowaną oraz przez 35. Dywizjon Rakietowy Obrony Powietrznej ze Skwierzyny. Będą służby mundurowe. Powiem jeszcze, że takiego prestiżu tego wydarzenia dodaje fakt, że swoją obecność potwierdził podsekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej pan Stanisław Wziątek.
Jako smakosz zapytam, przyjedzie jakaś kuchnia polowa?
Tak, przewidujemy poczęstunek w postaci naszej dobrej wojskowej grochówki. Serdecznie zapraszamy.
Pajda chleba też się znajdzie?
Myślę, że tak. <laughs>
Sporo się dzieje w tych dniach w Gorzowie i nie tylko w Gorzowie, jak się okazuje, bo już w sobotę zapraszacie tych, którzy chcieliby być może przygotować się na swoją osobistą przygodę z wojskiem, na takie jednodniowe szkolenie pod hasłem Trenuj z wojskiem do jednostki w Wędrzynie.
Dokładnie, jest to szósta edycja.
Wcześniejsze edycje się sprawdziły, mieliśmy dużą frekwencję, więc kontynuujemy to. Jeżeli chodzi o nasz region, następny na mapie, bo tutaj trzeba zaznaczyć, to nie tylko w Wędrzynie, to w całej Polsce trwa to szkolenie i można sobie wybierać. Jeżeli jesteśmy mieszkańcami województwa lubuskiego, wcale nie znaczy, że nie możemy pojechać na takie szkolenie do Zamościa. Oczywiście możemy.
Jeżeli mamy ochotę.
<laughs> Dokładnie. Kwestia oczywiście transportu, ale być może przy okazji odwiedzimy rodzinę i razem wspólnie na takie szkolenie się wybierzemy. Jeżeli chodzi o nas, sobota 24 maja, 7:30 spotykamy się pod klubem żołnierza w Wędrzynie. Jeżeli będzie problem z odnalezieniem tego miejsca, wystarczy podjechać na jednostkę, na biuro przepustek, tam nas pokierują. Dodam tylko, że przy tym klubie są duże parkingi, nie będzie problemu z zaparkowaniem samochodu, to ważne. Nic, tylko przyjechać i czeka nas dawka nowych doświadczeń, dobrej zabawy. Jednostki zostały zobligowane do tego, żeby przygotować dla nas częstunek. Oczywiście będzie i grochówka, przewidziane jest na koniec ognisko z kiełbaskami. To już taka milsza, integracyjna część.
Problemu z parkowaniem nie będzie. Ja brałem udział kilka lat temu w tego typu szkoleniu, co w programie, bo ja najbardziej paradoksalnie zapamiętałem czołganie, które jest wbrew pozorom bardzo trudne, przynajmniej dla mnie było.
I tu ciekawostka, ponieważ różne jednostki w różnych miejscach prowadzą szkolenie, więc tu nie sposób wymienić. Jeżeli będzie szkolenie prowadzone w Akademii Marynarki Wojennej, będzie zupełnie inne niż jeżeli prowadzą to wojska lądowe, siły powietrzne, aeromobilne. Jeżeli chodzi o jutro, o sobotę, będzie to podstawowe, czyli obsługa broni, strzelanie na trenażerach, czyli ostrej amunicji nie będzie, ale to nie znaczy, że nie jest to jak najbardziej realne strzelanie. Jest huk, tarcza padnie, jeżeli w nią wcelujemy, więc zapraszamy. Dowiemy się, jak reagować też w takich nawet codziennych sytuacjach, jak na przykład podczas ogłoszenia alarmu, udzielania pierwszej pomocy. Oby te sytuacje nigdy się nie zdarzyły, ale warto przejść takie szkolenie i mieć tą pewność siebie, że będziemy potrafili się w takich sytuacjach zachować.
Czasy niespokojne, nigdy nie wiadomo, kiedy pozyskana wiedza nam się przyda. No właśnie, jeżeli ten jeden dzień nas zainteresuje, jeżeli będziemy chcieli tego wojskowego życia skosztować bardziej, dłużej, to możemy wybrać się na wakacje z wojskiem.
Tak, rzeczywiście jest taki projekt, Wakacje z Wojskiem. On jest przede wszystkim skierowany dla młodzieży w wieku od 18 do 35 lat, czyli tegorocznych maturzystów, studentów, ale też dla osób szukających zajęcia na wakacje, po prostu przygody, czy też jest to też forma alternatywy, żeby nie poszukiwać pracy zarobkowej na wakacje, tylko przyjść na szkolenie. Dostaniemy uposażenie.
Dostaniemy dobrą dawkę doświadczeń, poznamy nowe osoby, nowe umiejętności, miękkie, twarde. Naprawdę warto, zachęcamy. Szkolenia odbywają się w 3 terminach. Zaczynamy pierwszym 9 czerwca, następnie 14 lipca i 18 sierpnia.
Czy to szkolenie wiąże się ze złożeniem na przykład przysięgi? Czy to jest jakiś rodzaj zobowiązania naszego jako obywatela wobec wojska?
Tak, to szkolenie, o i tutaj dobrze, że pan redaktor zapytał, jeżeli chodzi o te wcześniejsze trenuj z wojskiem, tutaj szybkie sprostowanie, tamto szkolenie nie kończy się przysięgą, krążą fake newsy, tamto jest zupełnie niezobowiązujące.
Zjadamy kiełbasę i wracamy do domu wciąż jako cywil, nie jako szeregowy.
Dokładnie. Dokładnie, tym bardziej, że tam mogą być w tamtym szkoleniu uczestniczyć osoby już od 15 roku życia. Oczywiście tu będzie wymagana zgoda opiekuna prawnego rodzica, ale wracając do szkolenia, do wakacji z wojskiem. Tak, to szkolenie kończy się złożeniem przysięgą uroczystą i oczywiście mamy decyzję, czy zostajemy w wojsku, bo jest to swego rodzaju przepustka do służby wojskowej, kontynuujemy dalej później szkolenia już specjalistyczne, czy po prostu składamy przysięgę i mówimy dziękuję, fajnie było, <laughs> być może kiedyś.
Ale wracam do swojego cywilnego życia.
Dokładnie, dokładnie. Samo szkolenie, tak jak wspomnieliśmy, trwa 27 dni. Dowiemy się tam, inaczej może powiem, nabędziemy doświadczenia z poruszania się w terenie, z terenoznawstwa czy topografii, z udzielania pierwszej pomocy. Oczywiście obsługa broni. Tutaj już postrzelamy z ostrej amunicji. Proszę mi wierzyć, jest to fajne, zwłaszcza gdy zaczyna nam to wychodzić. Ale trzeba też na to spojrzeć, że nabędziemy też wielu kompetencji miękkich, zwłaszcza na przykład przy strzelaniu. To jest przecież trzeba być skupionym, skoncentrowanym, przede wszystkim uczymy się cierpliwości. Nie możemy tak po prostu ściągnąć języka spustowego. Trzeba wyczekać ten strzał, nie można go zerwać, ale warto, jeżeli trafimy, naprawdę satysfakcja jest ogromna.
Coś o tym wiem, bo od czasu do czasu na strzelnicy bywam, natomiast z tą satysfakcją to różnie u mnie niestety bywa. Może po prostu za mało trenuję. Jeżeli jednak zdecydujemy się, że chcemy kontynuować naszą karierę z wojskiem, ale nie chcemy rezygnować z naszego cywilnego życia, no ktoś musi na przykład prowadzić rozmowy w Radiu Zachód, to możemy wybrać karierę w Wojskach Obrony Terytorialnej. Lubuska Brygada już od pół roku działa, funkcjonuje, pierwsze szkolenie już za nami, ale przed nami kolejne.
Dokładnie. Ta oferta jest przede wszystkim skierowana dla tych, którzy z jednej strony gdzieś czują tą pasję i chęć do wojska, a z drugiej strony chcą dalej rozwijać się albo kontynuować naukę, rozwijać się zawodowo zupełnie w sektorze prywatnym.
Więc jest to wersja właśnie służby kandydackiej na weekendy. To jest obowiązkowo jeden weekend w miesiącu, oczywiście po odbytym szkoleniu, oraz dwutygodniowy obowiązkowy poligon raz w roku.
W miesiącu.
Z tym, że jeżeli nam się to naprawdę podoba, chcemy więcej, wystarczy wystąpić o zgodę do dowódcy naszej jednostki i prawdopodobnie udzieli zgody i tych szkoleń, tych weekendów możemy odbyć znacznie więcej.
Ta służba to nie tylko obowiązki, ale także dodatek finansowy na nasze konto.
Rzeczywiście za każdy dzień szkolenia otrzymujemy 169 zł, plus jeszcze 630 zł dodatku za dyspozycję każdego miesiąca, czyli w najniższym stopniu jest to 900 parę złotych każdego miesiąca w naszej kieszeni. Z jednej strony możemy czuć się dosłownie lokalnymi bohaterami, bo nieraz Wojska Obrony Terytorialne biorą w różnych rodzaju akcjach, a z drugiej strony gdzieś jeszcze mamy ten zastrzyk finansowy.
Muszę się poważnie nad tym zastanowić. Dziękuję za rozmowę. Dziś moim gościem był Dawid Śladek, podporucznik Dawid Śladek, szef sekcji promocji i współpracy Wojskowego Centrum Rekrutacji w Gorzowie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.